Siemanko, siemanko kochani, jesteśmy po raz trzeci wspólnie razem z Machonym w Pruszkowie. Machony, jak to on, już nie wytrzymał. Jest w wodzie. Machony, przywitaj się z ludźmi.
Siema.
No to się przywitał. <laughs> Siema wariaty. Dobra, no to lecimy do wody. No to co? Niech lina namoka. Zaraz zobaczymy, zrobimy raz. A co tam? <laughs> Teraz mi on odda pewnie. Zobaczymy. Zobaczymy, co ja mam.
Jakaś rura jest.
Ty ja mam. Ty, ale zobacz, ile to jest.
No jest tego.
I jest takie makarony. Pierwsze makarony dzisiaj. Co ściągnę? Co ściągnę? Ty, co to jest?
Jest kawałek tego.
Ty, ale gościu, co to jest?
Nie wiem.
A, już wiem o sztuczce, a tutaj jakaś gwóźdź?
Nie. Tutaj fajnie się łowi, nie powiem nie, ale jedna rzecz jest strasznie irytująca.
Tak.
Ludzie tutaj, którzy chodzą, to się na nas patrzą jak na małpi plac.
Dokładnie, dokładnie.
To jest strasznie irytujące.
Co on robi?
W Polsce się jeździ, to wszędzie to ludzie z ciekawości pytają się fajnie.
<laughs> I dzwoneczek.
Co to jest?
O, patrzcie.
Jakiś beton.
Beton masz. No i właśnie tutaj jesteśmy, tak jak mówi Machony, odbierani. Jakieś dziwactwo, co on robi? Jakiś wariat pewnie. No, dobra. Lecimy dalej. Zobaczcie, zobaczcie, już ciągnę to, co najbardziej lubię. Stopka. No i nie wiadomo co. Makarony. Ty, mam pieniądze jakiś w ogóle. Nie wiem, co to jest. Nie, może wy to... Co to jest? O. Patrzcie, jaki to magnes ma jakąś siłę. O. A nie, to jest jeden grosz, panie. Dobrze jest. Tutaj kolega tutaj wspomniał Machony bez spiny, polecam jego kanał, wpadacie do niego. Vis-a-vis, tak. Wice weselka. A ja tymczasem wyławiam takie coś, nie wiadomo coś. Tu jest bateria i kapsloki. Rozmawiamy z Machony, że właśnie nas kamera ogląda. Ja tu wyławiam stopkę, a tam jest, o, kamerka. Widzisz? Sławni będziemy. Pokaż, pokaż jak się... Masz śrubkę piękną. No jest śrubka. I zobaczcie, jest kolejny pieniądz. Kolejny grosik. I zobaczcie, jest kolejna metalowa rzecz i jest kolejny pieniądz. Już dzisiaj czwarty. I zobaczcie, to jest nasza ta sławetna rura, którą tutaj pozostawiliśmy na brzegu, bo nie mamy jak jej zabrać, ale chyba już wiem, jak ją skompresujemy.
Tymczasem wychodzi znowu takie coś dziwnego. Nie wiem, co to jest. Jakaś pokrywka? I zobaczcie, to jest efekt ciągnięcia magnesu. Ile kapsli, no i jeszcze jest nit. Wyłowiłem tą rurę. Zobaczcie. O kurde, skubana. Jaka zarośnięta. Coś pięknego. Tak wyłowiłem, wyłowiłem i nie widziałem, a tu jest klocek hamulcowy. Rewelacja. Swoje pierdzielone waży, ale siła magnesu jest niesamowita. Jaka piękna stopka tu resztki kluczyka. Taki zawijas. Czteropak Tatry. I taki kombo. Jeszcze jest coś dla mnie mojego ulubionego. Jest stopka, ale to jest to śruba kolejowa. To lubię. Jest śruba, nakrętka i chyba 5 groszy. 5 groszy. Jest kolejna śrubeczka. Ty, gdzie ty tu idziesz? Stój tak, gdzie byłeś.
No tam idę.
No dobra. Coś. Nie wiadomo co, ale coś jest. Piękna okolica, Pruszków. Zapięcie w wodzie. <laughs> Wszystko się zgadza. Numer 2. <laughs> Teraz mam taką jakąś łyżeczkę.
Odwiercik, kurwa.
Hand 180S łamane na S. Tak, łyżeczkę. Chcesz ją, to ci ją dam. Legenda głosi, że w Pruszkowie jest dobry wałek. <laughs> No i jest dobry wałek.
Legenda głosi, że tu butelki pływają.
<laughs> Tak. No bo coś jest, tylko dziubie i dziubie, co chwilkę coś jest. Machony jak zwykle rozwala system. Niesamowicie. I łowimy. Kurde. Co za fajne miejsce. Muszę wam powiedzieć. Zobaczcie. O, zobaczymy. Zaraz ja wezmę ten jego magnes. A co? <laughs> Zobaczymy, jak to będzie i to się miało. Bo jeżeli mi się spodoba tutaj z tym mocowaniem, bo mamy mocowania takie same, identyczne, to po prostu pójdę do samochodu, przekręcę i tyle. Zobaczymy. Zobaczcie, mam telefon. Nie wiadomo jaki. Coś tu jest, jakiś szmelc.
Telefon?
No, masz go. Mam tu śrubkę. O nie, to coś jeszcze jest. Tylko, a, bo tutaj się przykleiło. Zobaczcie, no. Mam śrubkę. To folię nie chcę wrzucić do wody z powrotem. O, folia. Pyk. Jest. No i takie coś. Ty, ja przekręcam magnes. Biorę na te mocowanie czołowe. Pierdzielę to.
No to chodź, pójdę.
Zobaczcie teraz to. Znowu coś jest.
Pyk. Rura ciepłownicza i po prostu pozostało.
Król do wody.
Zobaczcie, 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 jaki makaron ładny. No piękny, no komu to się chciało go powywijać? Mustafa to był? Miejsce nie, po prostu mnie non stop zadziwia. Ciągle coś tutaj jest. Ciągle po prostu. Nie to, żeby chwilka była przerwy.
Kurwa, muszę skasować nagranie.
Także ja stoję w miejscu i non stop wyławiam. Ciągle coś jest. Masakra. Ale stoję w miejscu po prostu. Bo już tam po mojej lewej, o tutaj gdzieś są wiaderka, ciągle coś odrzucam, ale nie będę pokazywał non stop tego samego. Ale po prostu jest niesamowite. O, chyba coś ma znowu. No i zobaczcie, no. Jest to jakieś parfocle. O. Zobaczcie, tym razem jest taki fajny łańcuch. Bardzo fajny. <laughs> Kurde. Nie wiem, ile razy tu już szliśmy po prostu w dół, w górę rzeki. Ile razy, ale ciągle po prostu coś jest. I to lubimy. No i teraz takie coś ciekawego. Tu na końcu spróbowałem, coś jest, ale nie spodziewałem się, że to będzie aż tak długie. <laughs> O kurde. No i mam ja takie coś. Oś kurde, jak to puść. Widzieliście? O. O. Kolejne kombo, to co bardzo lubię. Naprawdę mega miejsce. Po bardzo długiej walce, zobaczcie, jest to. Jest pręcisław zbrojeniowy. I już odczepiłem, zobaczcie, i kolejne. Stopka, śrubka, nakrętka tam jest w środku. Wiem, ale jest bardzo ciężkie. Ej, no nie no. <laughs> Zobaczcie, tu jest silnik i jest od groma miedziuchy w środku. No to ja lubię. No ten magnes potrafi. Maktom jak zwykle robi najlepsze magnesy. www.maktom.pl. Polecam. Zmieniamy miejscówkę. Jesteśmy w kolejnym miejscu. Tam już co było, to było. Zobaczymy. Zbadamy to miejsce. Co będzie, to będzie. Zobaczcie. Tymczasem wychodzi taki makaron. Prawie się od niego wywaliłem, ale co? No już trafia w końcu na brzeg. A tu mam jakieś przyłapanie. Bardzo duże. Zobaczymy. Wyjdzie, pokażę. Nie wyjdzie, nie pokażę. Kolejnym fantem jest taki nóż składany. Albo nie składany. No. W końcu jest na brzegu. Pyk. No i ten fajans. Ale tego się nigdy jeszcze nie spodziewałem. Młynek do mielenia mięsa i tak dalej. Ładny fant.
Mahony już nie ma siły, a ja ciągle wyławiam. Małe, bo małe, ale ciągle coś jest. Jak to właśnie mi powiedział Mahony, tu jest dużo, dużo rzeczy w ziemi, w mule. No i faktycznie, zobaczcie, co chwilkę jakiś dziwny element. No tak generalnie powiem tak szczerze, nie wszystko kończę. Nie wszystko wyławiam od razu i nie wszystko wam pokazuję od razu, ale ta rzecz mnie rozbawiła. Totalnie nie wiem, co to jest. No nie. I mamy żyletkę. A kogo my tu mamy? Znowu pan Raczysław. Nie no ludzie, no po prostu te raki są wszędzie. Raku, ja ci nic nie zrobię. Piękny raku. Tylko ty się odczep od tego sznurka tutaj czy czegoś, bo tutaj się przyczepiłeś, gościu. A ja nie, no o, dawaj to. O, do tego. O, patrzcie, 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 patrzcie. Chcę mnie atakować już. Nie ma opcji, gościu. Ja chcę cię uwolnić. No daj to. To jest nie twoje. Nie, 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 nie. Nie, no zobaczcie, ja się patrzę tutaj. Raczysław, ja ci nic nie zrobię. O, masz, ja ci oczko odsunę. O. Tego. No, dobra. Raczek, tobie mówi papa, zaraz cię uwolnię. Ja to już wiem, o co chodziło z tym rakiem. On był po prostu bardzo mocno zaplątany w tą rzecz, tutaj, w tą rzecz. To jest jakieś po prostu jakieś zwiniątka, nie wiem, sznurki czy coś takiego. No, a ty jesteś wolny, wolny gościu. A raz cię delikatnie włożę do wody. Co by nie było. Ja wiem, że ty jesteś wytrzymały harpagan, ale masz, gościu. To jest twój żywioł, nie mój. O. A poznajesz? To twoje. No. Dobra. Masz, się chowaj. A będę ci udawał martwego, ale <laughs> wiem, że żyje. O. Dobra. A ja co dzisiaj tutaj wyłowiłem w tym miejscu? Oprócz tego, że ten przewód, ten nóż, notabene pomógł mi tam go trochę go oswobodzić. Ale tu mam parę jeszcze elementów. O, pokrywkę machonego, rurki mam, czy to właśnie nawet ten do mielenia mięsa. Dobra, widzimy się na podsumowaniu. Więc mowa końcowa. Mahony jak zwykle mnie pobił, ale co tam, nie ilość fantów się liczy, a to co się wyłowiło też. Generalnie ja mam fant dnia, to oprócz, zaraz tam pojedziemy tego młynka tam do mielenia, to zobaczcie, tu jest miedziucha. Tu jest miedziucha, nie wiem czy to widać? Widać chyba. O, widać. Jest miedziucha, jest hamulec, parę zapięć od rowerów, żyrandol.
No i takie tam inne. A temu panu dziękuję za towarzystwo. Żółwi panie. Wpadajcie.
Cały mokry jestem.
<laughs> No tak, spociłeś się przecież.
Zobacz.
Wpadajcie na kanał Mahony bez spiny. I do kolejnego.
Na razie.
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, bo to dzięki wam mój kanał się rozwija.